Jedno z przekonań, które blokuje intuicję, dotyczy brania, otrzymywania przyjemności w życiu. Jeżeli mamy w sobie blokadę dotyczącą korzystania z życia, dotyczącą przyjemności, twierdzimy, że najpierw trzeba zasłużyć na coś, najpierw się trzeba nacharować, ciężko zapracować, żeby w ogóle otworzyć się na jakąkolwiek przyjemność, to jest to blokujące przekonanie dla intuicji. Dlatego, że kiedy otwieramy się na nasze przekazy z duszy, to chodzi o to, żeby było życie lżejsze, przyjemniejsze. Intuicja też często przychodzi do nas w momencie, kiedy my korzystamy z życia pełnymi garściami. Więc również wszelkie przekonania mówiące o tym, że w życiu na wszystko trzeba ciężko zapracować, że trzeba zasłużyć. Te przekonania będą również blokowały przekazy z intuicji. Nasza dusza wysyła taką wibrację bezinteresowności, bezwarunkowej miłości. I jeżeli my jesteśmy uwarunkowani, ja mogę tylko dostać, kiedy zasłużę, to będzie nam to utrudniało ten pełen kontakt z potencjałem, który mamy.